Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Uwaga, dzisiaj lekcja z Longmanem. Ostatnio w szkole na lekcji pojawiło się w tekście słowo adjust i uczniowie nie znali. No to pomyślałem sobie, ok, odpalamy Longmana, wrzuciłem im na ścianę poprzez projektor, no i mówię, czytamy definicję i patrzymy na przykłady. Yy, korzystajcie ze słownika, to są naprawdę dobre słowniki. Mamy wymowę, możemy sobie kliknąć.
Adjust.
Mamy popularność słowa, o tym robiłem lekcję, jak się uczyć słownictwa, link macie u góry i w opisie. Tak więc uwaga, to jest bardzo ważna informacja. W trzy, trzeci tysiąc najważniejszych słów w pisaniu, więc bezwzględnie tego słówka należy się nauczyć. No i tak, ja im pokazałem tu przeróżne przykłady i akurat tak zupełnie przypadkiem zatrzymaliśmy się na trzeciej definicji. Widzimy, że to jest czasownik transitive, czyli przechodni. To też ważna informacja. Mamy czasowniki przechodnie i nieprzechodnie. To jest ważna sprawa, czy dać dopełnienie, czy nie. Robiliśmy o tym lekcję, podlinkuję Wam pod koniec i w opisie. No i co mamy w definicji? If you adjust something you are wearing, czyli jeśli ty coś robisz z czymś, co you are wearing, czyli z czymś, co masz na sobie, you move it slightly, czyli ruszasz tym slightly, delikatnie, so that it is, tak aby to było neater, albo na przykład more comfortable i tak dalej, i tak dalej. Czyli ja tym ruszam delikatnie, żeby na przykład było bardziej wygodnie, żeby to lepiej wyglądało. To jest, słuchajcie, po prostu coś, coś wyregulować, poruszyć, ustawić i tak dalej. No i właśnie poprosiłem uczniów, żeby popatrzyli na przykład i oni kompletnie nie zrozumieli. Kompletnie. Nie wiedzieli w ogóle, o co chodzi z tą jakąś pauzą. Nie znali jeszcze wtedy właśnie, bo ja im, nie przeczy- nie, nie, ja im tak nie zanalizowałem tej definicji. Oni mieli sami przeczytać i zrozumieć. Niestety nie zrozumieli. Czyli nie znali tego, nie znali tego słowa, no i nie znali, nie znali też spectacles. Innymi słowy, kompletnie nie, nie wiedzieli, o co chodzi w tym zdaniu. A uwaga, byli to maturzyści. Więc uwaga, mamy przykład. He paused, uwaga, czytam to przez z, a jak z, no to wtedy d. Robiliśmy lekcję, jak czytać E D. Yy, broń Boże, żebyście tego nie rozdzielali, jakieś pauzet, tak? Paused, długie O i z, paused. He paused to adjust his spectacles. O co, słuchajcie, tutaj chodzi? Czyli uwaga, native speakerzy często tak mówią, że ktoś właśnie zapauzował, ale co to znaczy? Że przestał robić to, co robił, ok? My tak nie mówimy, że ktoś zapauzował. My powiemy po prostu, że przestał i powiemy co?
Więc my nie wiemy w ogóle, co ta osoba robiła. Przykładowo czytała. I powiemy, on przestał czytać, a oni po prostu powiedzą tylko zapauzował. Aby, tu to aby, adjust his spectacles. No i właśnie adjust to jest właśnie lekko ruszyć i tak dalej. My to tłumaczymy ust- coś ustawić, czymś poruszyć, coś wyregulować. Na przykład siedzenie w samochodzie czy kierownicę przed jazdą też powinniśmy wyregulować i tam się pojawia właśnie czasownik adjust. No i co on sobie ustawił? Ustawił sobie jego spectacles. Uwaga, spectacles to są okulary. Kompletnie uczniowie o tym nie wiedzieli. To słowo co prawda wymiera. Amerykanie to już w ogóle nie używają tego słowa, natomiast Brytyjczycy rzadko. Może ludzie z, ze starszego pokolenia wciąż jeszcze go yy, gdzieniegdzie mogliby użyć. Natomiast zdarza się, że młodzież używa tego słowa w skrócie i wtedy mówią specs, czyli specs to okulary. Coś takiego, yy, okulary w języku nieformalnym, coś takiego jak my, nie wiem, czasami słyszę, że młodzież mówi glasy, tak? Gdzie są moje glasy? No akurat tu jest zapożyczenie z języka angielskiego, ale jest to słowo nieformalne. Yy, więc uwaga, spectacles raczej nie używamy, bo tak jak mówię, to jest słowo formalne, spotkamy go w jakichś tekstach, spotka-, spotkamy go w literaturze, albo uwaga, zdarzy się, że spotkamy go w języku codziennym, gdybyś, gdyby doszło do nieporozumienia. Gdyż uwaga, normalnie okulary to są glasses, tak? Ale glasses to są też kieliszki. I przykładowo ktoś mówi, że na półce są glasses, there are some glasses, tak? Więc bez kontekstu nie wiadomo, czy na półce są okulary, czy na półce są kieliszki. I wtedy, żeby nie było nieporozumienia, yy, Anglik, zwłaszcza Brytyjczyk właśnie, bo Amerykanin to raczej nie. Brytyjczyk użyje wtedy, że nie, nie, nie chodziło mu o kieliszki do alkoholu, tylko spectacles, czyli chodziło mu o okulary. Amerykanin raczej tak nie sprecyzuje, on jakby sprecyzował, to by powiedział eyeglasses, żeby było wiadomo, że chodzi o okulary, a nie kieliszki. Dzięki!